Siema, hej, to ja jestem Martiosz. Już nie siedem stary wrócił już ze sklepu z mlekiem. Moi drodzy, to już nie jest maraton, ale witam was w kolejnym odcinku reakcji na stare nuty, liki, przecieki, bez zbędnego owijania. Dzisiaj zrobimy sobie reakcję na quebonafide, kolejny odcinek z niego, Stypa. W gwiazdkach Rare. Piszę, więc myślę, że może być spoko, jeszcze tego nie przesłuchiwałem. No, a jeżeli chcecie sobie zapisać tę reakcję, bądź reakcja wam się po prostu podoba, bądź tęskniliście za mną, co jest... <laughs> Nie wierzę aż, to walnijcie łapę w górę i suba tam na dole razem z dzwonem. I jeszcze bardzo wam dziękuję za 800 subów na naszym kanale. No i bez zbędnego owijania przechodzimy do reakcji.
Jak coś się dzieje, no to zawsze jest wesele albo stypa. Jak odejdę, napisz więcej coś niż kurwa szkoda typa.
Napisz więcej coś niż szkoda typa. Całe moje pokolenie pogrążone w narkotykach. To jest Sorry Dolores wers, nie? Chyba tak.
Całe moje pokolenie pogrążone w narkotykach. Res, pice, winem, wieczny odpoczynek dla Lil Pipa.
Nie no, aż muszę to sprawdzić, czekajcie.
A jak odejdę, napisz więcej coś niż kurwa szkoda typa.
No pewnie, Sorry Dolores. Czyli to musiało być nagrywane jeszcze przed Sorry Dolores, a Sorry Dolores wyszło w 2018 roku, więc musiał sobie przenieść te już gotowe wersy na Sorry Dolores, na tego fita. No do czego my tu dochodzimy, ale to chyba nie jest podana data. Nie, to nie jest podana data u tego typka. Więc no dobra, idziemy słuchać dalej, zobaczymy, czy tylko te kilka wersów, czy całość.
A jak już rzucisz mi te kwiaty, no to niech to będzie Dalia. Czuję się jak Dali, no a ty to moja Galia. Czuję się jak Cezar,
Dobra, jest to trochę pozmieniane, ale minimalnie póki co.
no a ty to moja Galia. Chciałbym tej pogody ducha. Przeżyłam anomalia, przez to wesołe numery znów przeplatam ze smutnymi. Myślę o tych, które rzucą, myślę o tych, co rzuciły. Łańcuch splątany na szyi, jak pierdolony Houdini. Kobiety jak hobgobliny znowu mieszają mi w dyni. Miałem cię pod ołtarz
Nie no, czy to będzie to rare stypa, to będzie Sorry Dolores, no w sensie, no jest to trochę rare, żeby nie było, ale no oczekuję jakichś ciekawych wersów, których już wcześniej nie słyszałem, ale owszem, wyróżnia się to tym, że jest to na innym bicie i to jest w tym rare może, ale czy coś więcej?
zgarnąć. Pluję w brodę tak jak rabin, bo tak łatwo to zepsułem, że tak trudno to naprawić. Wszedłem na czerwony dywan, mała, i zacząłem krwawić. Chcę wejść na czerwony dywan i się poczuć jak Aladyn. Gdzie nie pójdę, wszędzie dragi, ale twoja delikatność sprawiała, że bez nich czułem się jak z nimi Eric Clapton. Jak mój kumpel, który zasnął, a raczej go to zabiło. Tu gdzie ludzie później kaszlą, najpierw wypijają syrop. Najpierw wypijają syrop.
Tego na pewno nie było, a o syrop to nie wiem, chodzi lean, nie wiem naprawdę o jaki syrop chodzi, ale wydaje mi się, że to może być lean.
Najpierw wypijają syrop. Umiem kochać tylko miłość. Serca bez tych Wbiją.
No co, moi drodzy, bardziej szło się napalić przez ten napis Rare. No po tytule można się było spodziewać, że to będzie coś ciekawego, coś, czego się nie spodziewamy, a tu trafiliśmy na większość wersów z nuty z Reto, z Sorry Dolores, czyli wychodzi na to, że napisał sobie to wcześniej i użył to na ficie. Niczego wielkiego nie odkryłem tego mówiąc, <laughs> ale no tak szczerze, troszkę się zawiodłem, bo trochę szukałem jakichś fajnych leaków, w sensie chodzi mi o jakichś fajnych wykonawców, no a tu tak, no tak średnio.
No tak średnio bym powiedział.
No ale no co, to jest moje oczywiście zdanie, jeżeli się z nim zgadzacie bądź się nie zgadzacie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Każdy komentarz staram się czytać, a jeśli macie jakieś pytania, to walcie je w komentarzach, bo tak jak mówiłem w pierwszym filmie w tym roku, no i trzymajcie się tam wszyscy, był z wami Martiosz, już nie siedem, trzymajcie się tam wszyscy. Yo!